Od ponad 2 wieków występuje w hodowlach europejskich. Najbardziej popularna papużka od wielu, wielu lat hodowana głównie przez początkujących, ale również i bardziej doświadczonych hodowców. Ma szereg wielbicieli, pasjonatów, którzy uważają ją za wspaniałego ptaka. Niewielu sobie zdaje z tego sprawę, że jest to również jeden z najlepiej naśladujących ptaków, papug. Jest to zwierzę, które naprawdę, jeżeli będziemy trzymali od maleńkości, jeżeli nauczymy je obcowania z człowiekiem, jeżeli bardzo zbliżymy się do niego, zaprzyjaźnimy z nim, to pod warunkiem, że oczywiście, że jest samcem, będzie papugą wspaniale imitującą różnego rodzaju dźwięki z otoczenia i głosy ludzkie. Naprawdę swoim takim cichym, ale wyraźnym głosem potrafią wspaniale naśladować nawet tembr głosu swojego opiekuna. Łatwo się rozmnażają, są bardzo popularne, jest to najtańsza, to też nie bez znaczenia, papużka, bardzo popularna we wszystkich sklepach zoologicznych, praktycznie wszędzie można ją kupić. Jeśli chcemy, aby było mieć takiego naprawdę wspaniałego przyjaciela, to musimy kupić papużkę jak najmłodszą, najlepiej jeśli będzie z tak zwanego ręcznego karmienia, czyli nie wychowana przez rodziców, ale przez człowieka. Jeśli zaprzyjaźni się z opiekunami, przez wiele lat będzie dostarczała nam naprawdę wiele radości. Są to typowe ptaki trawożerne, to znaczy w swobodzie odżywiają się wyłącznie nasionami traw. Tutaj karmimy je różnorodnymi mieszankami prosa, wzbogaconymi o minerały, witaminy. Ponieważ niechętnie jedzą owoce, musimy zapewnić im odpowiedni skład pożywienia, dodając różnego rodzaju suplementy, w tym koniecznie kostki z zawartością jodu, który to pierwiastek jest niezbędny dla ich prawidłowego funkcjonowania. Takim wspaniałym przysmakiem tych ptaków są na przykład wiązki zerwanych, oczywiście nie przy drodze, ale gdzieś na łące traw, z koszyczkami nasiennymi. Ptaki te bardzo chętnie to jedzą, jest to ich ulubiony przysmak, szczególnie jeśli są to tak zwane mleczne nasiona, to znaczy takie nie w pełni dojrzałe, które po przełamaniu wydzielają coś w rodzaju takiego białego płynu. No, jeśli chcemy uzyskać przychówek, na ogół to jest bez żadnego problemu. Po prostu musimy mieć odpowiednią klatkę, budkę lęgową. Samiec od samicy jest dość łatwo rozróżniany. W swoim środowisku naturalnym, to znaczy w Australii, papużki faliste mają wyłącznie zieloną barwę, ponieważ jednak są trzymane od wielu, wielu lat w hodowlach. Wyhodowano szereg różnego rodzaju odmian barwnych, kształtowych. Popularne są papużki faliste, tak zwane standardy. Są to ptaki specjalnie wyhodowane, znacznie większe, różniące się od dziko występujących Wielkością są zdecydowanie większe i mają troszeczkę inne ubarwienie, głównie tutaj tych okolic głowy. Ponadto oprócz, jak już powiedziałem, dziko występującej zielonej barwy możemy spotkać papużki faliste białe, żółte, niebieskie, fioletowe i szereg jeszcze innych odmian barwnych, które są ciągle przez pasjonatów rozwijane.